Z punktu widzenia sportowego no, cieszymy się, że mogliśmy się jeszcze zmierzyć przed początkiem tego sezonu, aczkolwiek byliśmy też tutaj w drugiej roli charytatywnej i myślę, że to jest najważniejszy punkt tego turnieju. Cieszę się, że, że ludzie chętnie wspierali tą akcję i mam nadzieję, że wszystko się skończy pomyślnie. Trudno powiedzieć, zobaczymy po pierwszych spotkaniach. Na pewno mieliśmy troszeczkę kłopotów fizycznych w tamtym tygodniu i i te treningi były troszeczkę utrudnione, ale myślę, że już w chwili obecnej jest dobrze, a w przyszłym tygodniu będzie jeszcze lepiej i z niecierpliwością czekamy na pierwsze spotkanie w Plus Lidze. Ja myślę, że tak, że każdy z nas na to czeka i, i w sumie to jest najważniejsze. Przepracowali, przepracowa, <laughs> przepracowaliśmy e, okres przygotowawczy bardzo dobrze i myślę, że, że każdy z nas jest należycie przygotowany i, i z niecierpliwością czekamy na to spotkanie.
Tak, bardzo się cieszymy, że wygraliśmy każdy turniej, który graliśmy towarzyski w tym przed sezonem i bardzo się cieszymy, że te towarzyskie turnieje są skończone i nie możemy się doczekać normalnego turnieju Plus Ligi, który jest bardzo ważny dla nas i cieszymy się meczu w środę. Bardzo dobrze oceniam nasze grę. Myślę, że od pierwszego dnia smo zaczęli bardzo mocno na treningu i udało nam się zrobić bardzo dobre formy w tym momencie i mam nadzieję, że tak kontynuujemy w następnych meczach i treningach. I to powiedziałem w tym ostatnim pytaniu. Cieszymy się, że na końcu zaczyna się Plus Liga i że będziemy walczyli o ważnych punktami. Widzę wzmocnienia i myślę, że mamy bardzo dobrą atmosferę. Od pierwszego dnia oni się czują bardzo dobrze tutaj, co możecie zobaczyć i na boisku, że wszyscy są uśmiechnięci i wszyscy grają bardzo dobrze.
Oceniam bardzo pozytywnie z dwóch względów, bo mieliśmy w tamtym tygodniu problemy z, fizyczne z zawodnikami i byliśmy trochę zmartwieni tym, czy, czy zdążymy przed pierwszym meczem ligowym, a okazało się, że i Winiar, i, i Niko Penczew e, powrócili, nie odczuwają tych skutków kontuzji i to jest pozytywna rzecz. E, druga rzecz, e, jesteśmy zadowoleni ogólnie z gry, a przede wszystkim e, jak ktoś śledził te mecze, to widział, że na początku przegrywaliśmy te mecze, a to jest pozytywna rzecz, że e, jak włączyliśmy następny bieg, to, to wygrywaliśmy sety i to jest też bardzo pozytywna rzecz i rokuje dobrze na, na rozpoczynające się na rozpoczynającą się ligę. No na pewno jeszcze przed meczem z Będzinem chcielibyśmy przeprowadzić jeden trening, gdzie będą dwie szóstki i jeszcze tą, tą grę sześciu na sześciu, bo naprawdę powtórzę się, że brakowało nam zawodników i brakowało nam takiego treningu, gdzie byłby rytm. To się nazywa u nas w siatkówce sześciu na sześciu. Na razie myślimy o Będzinie. Oczywiście przygotowujemy się na Zaksę, ale to będziemy myśleli w środę po zakończonym meczu z Będzinem.